Cześć, witaj na blogu PROSPERUJ jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. Kilka dni temu zadzwoniła do mnie znajoma znajomej z prośbą o to, abym opowiedziała jej w 15 minut o tym, na co ma się nastawiać, kiedy kończy szkołę coachingową, chce wyjść na rynek, zacząć budować biznes. Trochę się waha, ponieważ ma bardzo fajną pracę, a wie, że jednego i drugiego prawdopodobnie po jakimś czasie nie pociągnie i całoetatowej pracy w korporacji i biznesu coachingowego. Więc jej pytanie było właściwie takie, na co się powinna nastawiać, co tutaj się będzie działo fajnego i nie, może nie fajnego, żeby pomóc jej wybrać, w którą stronę pójść. No to w takim razie dzisiaj odcinek o tym, na co się nastawiać, budując biznes coachingowy, co ja wiem po swoich kilkunastu latach praktyki. Wiem to, że jest to biznes, który ja bardzo kocham, bo daje mi wolność, daje mi niezależność, daje mi kreatywność, daje mi robienie tego, co kocham i bycie odpowiedzialną za cały proces od samego początku do końca, za stworzenie produktu, za wypromowanie go, za sprzedanie go, za przekołczowanie klientów, za wyniki i to mi bardzo osobiście odpowiada. To, co było trudne podczas budowania biznesu coachingowego, to jest to, że masz momenty zachwiania finansowego, niepewności, że na początku ten biznes nie jest stabilny, że jest dużo nerwów na początku, czy zarobisz, czy nie zarobisz, czy się utrzymasz, czy się nie utrzymasz, czy masz na ZUS, czy go nie masz, prawda? Że się to nie dzieje na pstryknięcie palca, że jest to proces, który zabiera jakiś czas. Często mnie ludzie pytają, jak długo buduje się biznes coachingowy. Ostatnio gdzieś w internecie widziałam dobrą odpowiedź na to. Odpowiedź była, a jak długi jest sznurek? Że sznurek dla kogoś może mieć 5 centymetrów, a dla kogoś może być 5 metrów. Ale biznes coachingowy buduje się na pewno przynajmniej kilka miesięcy, jak nie kilka lat. Na pewno się trzeba nastawić na to, że będą trudne momenty, że się czasami chce zwątpić. Trzeba się nastawić na to, że trzeba mieć cierpliwość i wytrzymałość. Na pewno się trzeba nastawić na to, że w tym biznesie jesteśmy właścicielkami, właścicielami tego biznesu, a nie tylko coachami. Że trzeba się nastawić na to, że trzeba będzie zrobić bardzo dobry, solidny marketing, że czasami coś nie wyjdzie, że trzeba będzie nauczyć się wyciągnąć wnioski i zrobić jeszcze raz albo jeszcze 5 razy. Ale tak na pocieszenie powiem Ci tak, do odważnych i do cierpliwych i do wytrzymałych świat należy i biznes należy. Jeżeli postawisz na to, jeżeli te nagrody, które dostajesz z tego, czyli ta niezależność, wolność, kreatywność, odpowiadanie za siebie, bardzo Ci odpowiada i na tym Ci w życiu zależy, To warto przejść przez te błędy. I warto przejść przez trudne momenty. I warto dojść do tego, że czujesz w pewnym momencie grunt pod nogami, czujesz, że już stoisz na swoim finansowo i rozwijasz to dalej. Tak jak ja to mówię często, nie święci garnki lepią, ty też możesz.